Dzień dobry, witają o poranku Paulina i Maciej. Jest poniedziałek, 20 chyba 1 kwietnia i jesteśmy dzisiaj w motelu, w którym zatrzymaliśmy się na noc. Jesteśmy wspaniale wypoczęci, mieliśmy klimatyzację i wspaniałą noc. Wyspaliśmy się bardzo dobrze. Śniadanie było wliczone w cenę, więc też super. A teraz relaksujemy się przy basenie. No i już raczej do końca naszego pobytu będziemy nocować w motelach, bo jest za gorąco, żeby spać już w kamperwanie. Zostało nam 4 ostatnie noce, porezerwowaliśmy sobie już akomodację, także bardzo się cieszymy. I relaksik. Najpierw się trochę schłodzimy w basenie, wymeldujemy się z hotelu i jedziemy zwiedzać okolice Kununurra. Spróbujemy wjechać wszędzie tam, gdzie uda nam się kamperwanem. Spędzimy tutaj jeszcze jedną noc, a jutro kolejne 500 km do Katherine będziemy jechać. Look at his happy face! Naprawdę bardzo jestem szczęśliwa, bo wreszcie możemy się troszeczkę ochłodzić. Zupełnie inny komfort. Trzeba trochę odpocząć, żeby pokonywać te długie kilometry. A spanie w kamperwanie w temperaturze 40 stopni już tutaj niestety nie funkcjonuje za bardzo. Jaszczurka jest w basenie, też się kąpie i chłodzi. Wszyscy próbują się troszeczkę ochłodzić. Proszę, jak pływa świetnie. Wow. Kąpie się normalnie. Kąpie się czy topi? Czy trzeba jej pomagać? Chyba się kąpie bardziej, nie?
No nie wiadomo właśnie.
Nie wiadomo? Okej.
Topi się.
Trzymaj.
Idź ją uratuj.
O! Uratowana!
Czekaj, masz to?
No!
Super.
Uratowana! Oj, biedna topiła się jednak, nie kąpała się. No nic, uratowaliśmy ją. Dobra, super. Idź sobie tutaj, patrz, tu jest super. No. Idź. O, <laughs> ale uciekła. Mirima National Park. Wjeżdżamy do parku.
Opłata 13 dolarów za wjazd do parku, tak jak do każdego innego parku w Western Australia, w którym byliśmy. I wjeżdżamy. O, tu piękne byłoby zdjęcie, Maciusiu.
Life's a foolish game. Do you ever feel the same? Well, maybe we could change. Turn the ship another way. Feel it in the darkness. We're sailing right into those jagged cliffs. Yeah. Some say we've always been insane. Hey, life's a foolish game. Simple equation from an enclosed system. Got the world gone missing. Plus all our CO2 emissions equals degradation. Wastes and shifts and mass extinctions. Oh no. But maybe we can change. We sure can't stay the same. 'Cause life's a
Mirima National Park. Przepiękne miejsce, cudowne, naprawdę. I ponieważ temperatura jest znowu 50 stopni na słońcu, macie tutaj łatwy dojazd samochodem, możecie się zatrzymać na parkingu i zrobić sobie bardzo krótki spacer, tylko 10 minut w jedną stronę. Spektakularne widoki tych czerwonych skał, więc nie trzeba za dużo się nachodzić. Przeszłam w klapkach, wszystko było ok, nie było żadnych niespodzianek. Super miejsce. Następny nasz przystanek, jedziemy w stronę Lake Argyle, gdzie pływają krokodyle słodkowodne. I można się podobno tam wykąpać. Także zobaczymy. A po drodze jeszcze The Grotto, jakaś swimming hole. Musimy trochę się zamoczyć w wodzie, bo jest patelnia po prostu.
revalue all that we've been given. God don't work on commission. We make up one big breathing chain. We're quite the same. Hey, life's a foolish, foolish game.
Mamy tutaj nadzieję się wykąpać i schłodzić troszeczkę. Lecimy. The Grotto. Zejście wygląda tak. Będziemy szli tamtymi schodkami na dół. Jest 140 schodków prowadzących na dół. Do tej wody, tam na dole, na samym dole. Nie ma żartów, trzeba zejść po takich schodach. Nad urwiskiem, nad przepaścią. A później w górę będzie dużo gorzej. W dół to jeszcze pół biedy.
Life's a foolish game. Do you ever feel the same? Well, maybe we could change and turn the ship another way. Take less than we've been given if we move in that direction.
To jest prawdziwy Indiana Jones Adventure.
Yeah. We'll find our place in this living chain. We're quite the same. Yeah, life's a foolish, foolish game. Life's a foolish game. Hey, life's a foolish game. Life's a foolish game.
Tam z tyłu jakaś złowieszcza rzęsa. Choć The Grotto jest oznaczone jako miejsce bezpieczne do pływania, więc miejmy nadzieję, że tutaj znikąd żadne kreatury niebezpieczne nie przywędrowały. The Grotto, kąpiemy się. Bardzo ciepła woda i rzęsa z tyłu. Są liny tam też do skakania umieszczone dalej, ale prawdopodobnie przez tubylców one zostały tu umieszczone, którzy nie boją się wszystkiego, tak jak turyści, tacy jak my. Ale jest pięknie, nie? Krokodyl Dundee atakuje.
Oby nie.
Słuchajcie, to jest prawdziwa świątynia natury. Ludzie siedzą tutaj w ciszy, nikt nie robi hałasu. My zrobiliśmy najwięcej tak naprawdę. I celebruję tą ciszę, ten spokój i piękno natury.
Prawy 180. Lewy 3. Nie tnij.
Maciuś, my nie mamy samochodu rajdowego. Rajd Paryż-Dakar.
Ale ja chcę, żeby on podjechał po prostu.
Dosyć stroma góra, musimy przygazować, żebyśmy się nie skulali. Five Rivers Lookout. O kurczaki. Gazujemy, gazujemy.
Tego nie będzie widać i tak.
Uuu!
Jest dół.
O, w dół wreszcie, dobra.
83 litry na 100 km.
<laughs> No, przy takiej górce to mamy takie spalanie właśnie. 80 na stówkę.
Czołg.
Five Rivers Lookout rzeczywiście jest widokiem spektakularnym, zapierającym dech w piersi. I to jest taka przestrzeń ogromna. Zaraz Wam pokażę, jak to wygląda naokoło, ale tutaj znajduje się wspaniała tablica historyczna, na której między innymi możemy przeczytać, że pierwsi osadnicy dotarli tutaj 45 tysięcy lat przed Chrystusem, podczas gdy Europejczycy zdobyli tę ziemię w 1819, kapitan Philip Parker. W 1884 odkryto złoto w Halls Creek, w okolicy, no nie konkretnie tutaj, ale w Halls Creek, niedaleko. I wtedy z odkryciem tego złota pojawili się oczywiście pierwsi settlersi i Wyndham, chyba tak się czyta nazwę tej miejscowości, zostało ogłoszone miastem. Od tego się wszystko zaczęło. Później zaczęto zwozić tutaj bydło i coraz bardziej okolica ta zaczęła się rozwijać. Także wspaniałe tutaj rzeczy można wyczytać. W 1985 Commercial Television Available, czyli komercyjna telewizja dotarła i różne inne rzeczy się tutaj działy. Znowu jeszcze możemy wyczytać tutaj kilka faktów na temat miasteczka portowego Wyndham. Mianowicie to, że jest najbardziej wysuniętym na północ miasteczkiem w Western Australia, ale jest również najgorętszym miejscem w Australii. No to wyjaśnia wszystko, rzeczywiście. Średnia temperatura maksymalna w dzień to 36 stopni. Również w latach 1915-1918 największa przetwórnia mięsa tutaj się odbywała. Bardzo dużo bydła tutaj zostało przetwarzane i eksportowane stąd. Więc bardzo dużo zamordowano tutaj zwierzątek. Głównym odbiorcą mięsa była Wielka Brytania, jest tutaj napisane. I zamordowano, tu jest kwota ile? 2 miliony 72 zwierzątka zostały tutaj uszlachtowane. Jetty, które widzicie na dole, to było właśnie miejsce, z którego odbywał się eksport mięsa. Kochani, natrafiliśmy na małą grupę wspaniałych osób, które tutaj rzeźbią piękne rzeźby z owoców baobaba. Sorry, we speak Polish. This is our language.
No, you're welcome.
Look how beautiful this is. Can we see the pattern?
Gregory Johnstone.
Yes, Gregory, the master of carving.
Yeah.
Beautiful. Awesome. We have, what do we have here? What bird is it? Emu? No.
Emu, yeah.
Emu, yes.
Emu.
Uh-huh.
And this side is a Wandjina.
What is this?
Wandjina is a green.
Okay, okay. Uh-huh. Beautiful, lovely. And we have other patterns. What do you guys have?
Oh, yes, sir.
Kangaroos, yeah? Beautiful.
Kangaroo and a frill neck and a goanna.
Awesome, amazing. Goanna.
Wow.
Amazing, thank you.
So when you go back home, you show it to your friends.
Yes, absolutely. We'll show it to our people.
Oh, yes, sir.
<laughs> Thank you.
Have a safe trip and
No to był piękny moment w naszej podróży. Udało nam się zbliżyć troszeczkę do tej grupy czterech mężczyzn aborygeńskich. Wszyscy byli braćmi, wszyscy są braćmi. Udało nam się troszeczkę do nich zbliżyć przez zakup tutaj takiej rzeźby na owocu baobabu. Tutaj jest wyrzeźbiony emu, a tutaj jest jakiś ich bóg. Zapomniałam niestety nazwy, powtarzali kilkukrotnie, do którego modlą się o deszcz. Chcieli za to 20 chyba 5 dolarów. Nie mieliśmy zbyt dużo gotówki przy sobie, więc wygrzebaliśmy jakieś drobne monety. Złożyliśmy się i w końcu wyszło jakieś około 20 dolarów, które zaproponowałam i przyjęli ten bargain. Ale nie o to chodzi, słuchajcie. Chodzi o to, że ta grupa aborygenów była naprawdę wspaniałymi ludźmi, z którymi mieliśmy super pogawędkę o lokalnych tradycjach, gdzie są krokodyle, czego nauczyła ich rodzina, ich przodkowie, mama i tata. Pytali się nas, czy mamy rodzeństwo, czy mamy dzieci, gdzie są nasi rodzice. Także udało nam się troszeczkę mieć takiej naturalnej bardzo pogawędki, nie tylko wyciągającej pieniądze od turystów. Niestety na koniec <laughs> padło pytanie, czy możemy kupić im alkohol w sklepie, ale Maciek tutaj super szybko zareagował. Ja nie wiedziałam, szczerze mówiąc, jak mam na to zareagować. Maciek zareagował bardzo dobrze, bo powiedział, że nie może tego zrobić, dlatego że ma przykre doświadczenia z alkoholizmem w swojej rodzinie i dla niego to byłoby coś wbrew jego woli. No i myślę, że to było świetne wytłumaczenie. Przyjęli to wytłumaczenie. Nawet myślę, że byli troszeczkę wzruszeni, więc na koniec pożegnaliśmy się, uścisnęliśmy sobie rękę. Nie chciałam też za bardzo dużo tak nagrywać tej intymnej rozmowy, która się między nami nawiązała, no bo wydali się oni dosyć otwarci, że chcieli z nami porozmawiać, więc usiedliśmy sobie na tej ławce i porozmawialiśmy. Smutne to wszystko, bo naprawdę robią takie piękne rzeczy, taki handcrafting. Mogliby śmiało to sprzedawać turystom i żyć sobie normalnie, ale wydaje się, że no, wszyscy mają ten problem z alkoholem. Jeden z tych braci rzeczywiście był tak praktycznie jakieś trochę takie małe delirium, nie? Trzęsły mu się ręce, cały czas było widać, że trzęsą mu się ręce. No ale wspaniałe spotkanie. Jesteśmy bardzo wdzięczni. W sumie przez przypadek, bo Maciek chciał sfotografować wielką, wielką rzeźbę krokodyla, która była w tym parku. Ja nie byłam pewna, czy chcę iść do tego parku, bo wiedziałam, że oni tam siedzą, a jest z nimi różnie. Czasami może to nie być bezpieczne, bo wiemy, że okradają turystów czasami i dzieją się różne rzeczy, tak jak na naszych kempingach. Ale to było bardzo, bardzo miłe spotkanie.